The fuck?
Czemu widzę fantoma?
Czy to jest jakiś Minecraft creepypasta shit?
Cześć, Fantom? Mati, mogę, mogę patyki?
No dobra, weź te patyki, no.
Panie prezesie z lasu. Chciałbym, chciałbym...
Panie prezesie z lasu. A ja siedzę w lesie i się opierdalam. Kto w ogóle zrobił tą grę? Co to kurwa jest?
<laughs>
Kto to zrobił?
<laughs> To jest, to jest takie gówno.
Kto, kto stworzył to kurwa? To przestępstwo przeciwko ludzkości.
Dzieło sztuki. To jest dzieło sztuki, koledzy.
Bandai Namco!
Przestępstwo przeciwko...
Bandai Namco Publisher! Okej.
Ale bardzo, bardzo mi się podoba, jak Steam klasyfikuje tą grę dla mnie. Nie, nie, nie podaje powodu, dlaczego gracze jak ja lubią tą grę, po prostu mówi, że lubią.
<laughs>
Dobra, to drugiej kobiety.
Zagrajcie ze mną w te jebane czołgi chociaż, proszę.
Ale... W sobie czołgi śmieszne.
Być nie, on, on ma skauta, on ma skauta! To jest źle, to oznacza bardzo problematyczny.
One, two, three.
O Jezus, co tu się...
I'm in the thick of it, everybody knows.
A skurczy, my zawsze walczymy.
No i potem umieracie, kurwa.
Będziesz miał jednego tam.
Wyrzekł się, Widus zrek, wyrzekł się teamu, kurwa.
cztery na pięć.
O kurwa, aleś mu wyjebał.
No.
Wyrzekł.
Czym ty to podłączyłeś, kurwa? Wziąłeś miedź i zacząłeś to kabelkami stykać?
Wziął kabel od Prodiża po prostu i go tak połączył jakoś, kurwa.
<laughs> Jest, kurwa, nie rozśmieszaj mnie, tu klaczuję. A nie, to, to Bloodborne, dobra.
Nie! Próbuję pobrać ponownie Bloodborne'a, bo...
No na kogo zwalisz winę, no? No bo co? Na siebie zwalisz winę, no.
No.
<laughs>
No właśnie. Yo. Bombastyczne to było.
Ej, on dosłownie was kiwak rozjebał, kiwak.
Mbappe nas wykiwał.
No to jest, to, to jest żółw, kurwa, to jest żółw.
Mbappe.
To jest żółw jednak, kurwa, to jebany...
Kylian Mbappe.
Jeba... Jebany w Realu Madryt się jeszcze w C S napierdala, kurwa.
Bro, Rashua.
Ej, dobra, to jednak ma sens, dlaczego jest Francuzem. Serio, on... Ile on ma teraz bramek? Pięć bramek? I to wszystkie z karnego?
Siedem, siedem, siedem ma bramek.
I ile z tego jest ka z karnych?
Cztery chyba? Coś takiego? Trzy, cztery jakoś.
Cztery? Tak mało. Byłem pewny, że o wiele więcej.
No biorąc pod uwagę, no...
Kurwa mać, oni mają... Oni mają bronię. A ja mam kurwa Glocka.
Nie.
<laughs> No nie.
Nie gadaj nawet.
O kurwa, oni mają nawet tyle, że oni mają też kurwa siódme.
Z której strony są? Po lewej?
No, lewo, lewo. Lewica.
Lewizna.
Liźnij mego Liza.
O mój Boże. O mój Boże.
Wrócił do sajta, pewnie zaraz... O, no już zniknął. Ej, bo on rozpierdoli znowu nas wszystkich.
No. Nie pierdol.
Kurwa.
Kurde, bombę mogłem sejwować.
Jak bombę sejwować, co?
Normalnie, sejwowanie bomby.
No bombę sejwujesz.
<laughs> No, bombę, no.
Kurwa, C cztery akurat tej rundzie nie rzucę. Ej, my tylko wygraliśmy pistoletówkę, koledzy, trochę wstyd.
Nieprawda. Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam najmniej, ja mam najmniej śmierci. No.
Co ty robisz?
Pozycja. Advantage. Taka postać z Apexa.
Oni, oni, oni nie wyjdą. Oni będą się tam siedzieć na sajcie.
Ała, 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 ała.
Nie no, raz wyszli, raz wyszli.
No kurde, ja pikowałem chuju.
Kurwa, no. Dobra, chodź, chodź, boostujecie.
No ja już daj mi spokój.
Chuj.
Kurwa! Gdzie na śmierć chyba?
Boostuj, to boostujesz się na mnie, czy nie, Mati?
Cicho, kurwa, już nie ma co, co się ustawać, kurwa.
Dobra, fakt to się robi.
Zostawiam cię.
Kurwa.
Kurwa, a dostał, a dostał, ale dostał.
Co, co ty japisz do mnie, stary?
Co ty ja pierdolisz? Nie tylko on, tam był też jego teammate.
Eh.
Tam był też mój teammate.
Co to było? Co to było? Co to był za dźwięk?
Wybiegł mi.
Jaki dźwięk?
Dobra, chuj z tym.
Nie, kurwa, co to był za dźwięk?
No był to dźwięk, no.
Jaki dźwięk?
Dźwięki istnieją.
No strzelałem teraz z rewolwera. Nie wydaje ci się, że coś słyszysz może?
Może jakieś głosy w głowie masz.
No, schizof- może schizofrenię masz. Nie, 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 bo ja teraz zrobiłem dwa. Nie,
Dali się o jednego fraga prześciga.
Ło.
nie, ten mój ojciec jest jakiś potężny.
<laughs>
Będzie, będzie train, będzie the train.
Ej, my dalej nie zagraliśmy w Dusta.
Be, be, będzie cobblestone, będzie cobblestone, panowie, będzie
Ej, ale...
Nie, kurwa!
cobblestone. Dziękujemy za Inferno, panowie.
Nikodem, o, dokładnie.
<laughs> Wiecie co?
Let's fucking go!
Za, za, za tysięcznym razem już mi się podoba ta mapa.
Więc co, ja robię trzydzieści fragów, a Nikodem robi trzy, tak?
<laughs> Sam, no już, już mi się przypomniało, dlaczego mi się nie podoba ta mapa.
<laughs>
Brat był na, jed, na jed, jedną milisekundę i już.
On już sobie przypomniał wszystko po prostu.
Motherfuckers can't be happy for a second.
People be like, man, my life is so happy. No, you don't.
The fog is coming.
Inferno. Inferno.
Inferno.
Kolega ma tyle samo pingu co ja.
Uuu, co ja zrobiłem?
Zabiłem trzecią Rzeszę. <laughs>
<laughs> Kurwa.
Gratuluję.
Te, Blaskowicz, siema.
W Ligę Liga jest... Aha, o kurwa tył.
No ale wiecie, macie skill issue, ja nie mam skill issue.
No to masz skill się w C S po prostu, kurwa.
Nikodem, przestań!
Nie, nie chcę.
Dostał po głowie, leć. Nice.
Leć!
No bo ja mam mało H P, a on miał U S P K, nie? Znaczy ten.
No.
Ło, dowalony. To był taki flick. Jaka sigma, pod... jaka jest ze mnie sigma? Weź. Trzyma. O.
Potrzymaj mi chuja. Flashbang.
Kurwa, wypierdalaj, śmieciu! Kto mnie blokował?
Ja nieźle zabiłeś.
Wypier... Wypierdalaj, kurwa!
Nikodem, nie masz życia.
Za kolegę.
Kurwa, ale żyw jebany.
Zabij go. Zabij Nothinga. Zabij.
Dobra, mamy bombę, mamy bombę, mamy bombę.
Zabij. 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 Zabij.
Ale bomboklat.
Zabij. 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 Zabij.
Salamanyga, sala,
Zabij. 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 Zabij.
Nikodem, nie, za, nie zabijaj go, nie
salamanyga.
Zabij.
zabijaj go, nie, nie, nie zabij go, nie zabijaj go.
Zabij. Zabij go. Kill him. Kill him. Kill him!
On ma si... On... On ma dostęp do Resident Evil cztery, kurwa. Jak go zabijesz, to go stracisz.
Eee! Ło!
<laughs>
Jakim cudem ja umarłem?
Dobra, ja nie wiem, co tu się odjebało, ale coś się odjebało. Ma wupkę dla kogoś, kto chce. I to, i to jeszcze
Ja chcę, proszę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Ja, ja,
trzeciej...
Ja, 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 ja,
ja, ja, ja, ja, ja,
Ja mam
ja,
ja,
najwięcej killi,
ja, ja,
ja, ja, ja,
ja mam najwięcej killi, ja mam najwięcej killi.
ja, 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 ja.
ja, ja, ja. Burżuju, ty masz dziesięć tysięcy, kurwa!
Ej, gramy, gramy, w śmie- gra, gramy w śmieszną grę na Robloxie o spadaniu w dziurę.
Sorry, macie.
No tak, oponent, przeciwnik, no.
Wypierdalaj.
A, dziadzi.
<laughs>
No nie trafiłem. No co ja ci zrobiłem, Mikołaj?
Zablokowałeś mnie na bananie.
Zablokowałeś mego banana.
Hmm.
Nikodemie, jak tam na podium? Jak tam się bawimy?
Masz sześć kill, masz sześć damage'a więcej.
Kurwa.
<laughs> Tak.
Don't be so fucking cocky, mam więcej asyst.
Ale nie, ale nie, o, obaj, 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 obaj jesteśmy, obaj
Cztery.
A, a, okej, no to dobra, to, mo to możemy,
jesteśmy na podium, obaj.
Wszyscy jesteśmy, a e, Nothing, gdzie ty jesteś?
możemy, możemy, te, możemy tępić tych Mikołajów i tych ten.
Ja też jestem kurwa na podium, debilu.
<laughs>
Ta, podium moje jaja chyba.
Wyborny żart.
Podjął po moim jaja. Wyborny żart.
<laughs> O kurwa, ale już...
Hoktua. Zabrałem go z podcastu.
Bronek.
Ale, ale, ale...
<laughs> Co jest?
A, hak tła, na, napój na tego chuja.
Co to za wypa?
<laughs>
O, on.
On, sta on się stary modli, aby te szoty trafiły.
On paciorek wymawia podczas rundy, stary.
<laughs> On swoim, y, on stopą odma-, y, mówi różaniec.
To było pytanie.
O, tą? O?
Ciekawie, ciekawie, ciekawa perspektywa.
Ja...
No nie, nie mogę.
Wypierdalaj, Nikodem, stąd! Usuń się! Usuń się z mojego pola widzenia!
Uuu.
Usuń się!
No nie jestem, jestem za tobą, idioto.
Ej! Idź, idź.
dwadzieścia trzy H P, zostaw mnie.
No, dlatego ty idziesz, no o to chodzi, to...
No właśnie! No właśnie, kurwa, leć!
Ty, ty masz się wypierdolić.
Ja pójdę, ja pójdę, koledzy, ja pójdę. Ja
Wyciągałem akacza.
poszłem, poszedłem i go
Doszło.
No, weź mi M P dziewięć przynajmniej.
Widzicie Filip jako, widzicie Filip jako jedyny z was ma
Nie ma.
Ty śmieciu.
jaja.
Ty też mnie zabiłeś, jak, ale wtedy miałem A W P.
<laughs> Co, co, co to daje?
Który byłem tak stratny pieniędzy.
Dosta-, dostałem, stary, right clickiem noża w plecy. Round start z dupy.
To nie jest wina.
Dwa razy.
<laughs> To nie moja wina. Po prostu, stary, to jest twój personalny problem.
Mój personalny problem.
Jesteś twój personalny.
Chuj persona pięć.
Come on. Shoulda had them apple.